W Genewie nie mogło zabraknąć następcy kultowego Veyrona. Przy okazji Bugatti ogłosiło, że sprzedało już 250 modeli Chiron. To dokładnie połowa zakładanego planu produkcyjnego. Możemy być jednak pewni, że podobnie jak w przypadku Veyrona, pojawi się jeszcze kilka super ekstra specjalnych wersji, w których odliczanie limitowanych egzemplarzy zacznie się od nowa. Przypomnijmy, że pod maską pracuje 8-litrowy silnik W16 o mocy 1500 koni. Z tymi parametrami sprint do setki trwa 2,5 sekundy, a prędkość maksymalna to 420 na godzinę. Sprawdzałem, nie mają w parku prasowym, więc nie zrobię testu dwumetrowca. Ich strata? Pewnie dlatego do Polski zostały sprzedane tylko 3 egzemplarze. Lamborghini nie byłoby sobą, gdyby na Genewę nie przygotowało czegoś nowego. Nawet jeśli to nowe już pół roku temu pobiło rekord Nürburgring, deklasując Porsche 918 o całe 5 sekund. O czym dowiedzieliśmy się dopiero w Genewie. No bo w Genewie wypada pokazać coś nowego, nawet jeśli to stare, utrzymywane przez pół roku w tajemnicy. Mowa oczywiście o Huracanie Performante, czyli jeszcze ostrzejszej edycji tego samochodu. Wyposażonego we wzmocniony silnik 5.2 V10 o mocy 640 koni, sprint do setki 2,9, prędkość maksymalna 325 na godzinę. Nadwozie zostało odchudzone o 40 kg i uzbrojone licznymi lotkami dociskającymi auto do ziemi z jeszcze większą siłą. Pokazano też Aventadora S z 730-konnym silnikiem V12 o pojemności 6,5 litra. Do setki przyspiesza tyle samo co Performante, ale prędkość maksymalną ma wyższą, 350 na godzinę. Trzeba przyznać, że oferta Volvo staje się coraz bardziej atrakcyjna. Po modelu XC90 pojawiły się S90, V90, a teraz do rodziny odświeżonych Volvo dołącza XC60. Patrząc na nową generację XC60, już na pierwszy rzut oka widać bardzo duże podobieństwo do XC90. Przednie reflektory, młot tora, atrapa chłodnicy, przetłoczenia, linie nadwozia, tylne światła – wszystko mocno przypomina większy model, choć całokształt sprawia wrażenie bardziej sportowej, zwartej, lżejszej bryły. Baby XC90 jest moim zdaniem nawet ładniejszy od swojego starszego brata, choć trzeba przyznać, że nie widziałem jeszcze, no nazwijmy to, bieda wersji. Zbudowane na modułowej platformie SPA auto mierzy niecałe 5 cm więcej niż poprzednik, a przy tym ma o 9 cm większy rozstaw osi. Bez zmian praktycznie pozostała szerokość nadwozia, a linię dachu obniżono o 5 cm, co sprawiło, że sylwetka XC60 stała się bardziej dynamiczna.
Większy, choć tylko o 12 litrów, jest bagażnik. Mieści teraz 505 litrów, za to w samej kabinie łączna pojemność wszystkich schowków wynosi podobno aż 50 litrów. Pod maską na początku pojawią się dwie wersje wysokoprężne D4 i D5, obie oferowane z napędem AWD. Słabsza jednostka o mocy 190 koni przyspieszy do setki w 8,4, a mocniejszy wariant o mocy 235 koni zrobi to w niewiele ponad 7 sekund. Zwolennicy silników benzynowych będą mogli wybrać spośród wersji T5 i T6, również z napędem na dwie osie. Silniki te generują odpowiednio 254 konie mechaniczne i aż 320 koni, a przyspieszenie do setki za kierownicą tych wersji wynosi odpowiednio 6,8 i 5,9. Flagową wersją pozostaje jednak hybrydowy T8 Twin Engine o łącznej mocy układu 407 koni. Za kierownicą tej odmiany XC60 do setki rozpędzi się w czasie 5 sekund. Dla mnie ten samochód to jedna z najciekawszych genewskich premier. Mam nadzieję, że zobaczymy go też na targach w Poznaniu. Rodzina nadwozi klasy E zawsze była bardzo pokaźna, nie inaczej jest w najnowszej generacji. W Genewie Mercedes zaprezentował wersję Cabrio, a dokładnie E400 Cabrio. W porównaniu do poprzedniczki najnowsza wersja bez dachu urosła we wszystkich wymiarach. Jest dłuższa, szersza, wyższa, zwiększony został także o ponad 10 cm rozstaw osi. Większe gabaryty zewnętrzne przełożyły się na przestronniejsze wnętrze. Pasażerowie tylnych siedzeń będą mieli o 10 cm więcej miejsca na nogi i po kilka centymetrów więcej przestrzeni wokół łokci, ramion czy nad głową przy rozłożonym dachu. W zależności od położenia dachu bagażnik pomieści 310 lub 385 litrów bagażu, a dzielone i składane w proporcji 50 na 50 tylne siedzenie pozwolą w razie czego przewieźć nieco większe bagaże. Pod maską pojawią się prawdopodobnie te same jednostki napędowe, co w wersji z nadwoziem coupé. Wygląd wersji bez dachu nie pozostawia zbyt wiele do życzenia, choć na stoisku zabrakło demonstracji, jak to auto będzie wyglądało po rozłożeniu dachu. Przypuszczam jednak, że nie gorzej od coupé. W ofercie Mercedesa nie brakuje aut łączących sportowe i rodzinne walory. Znaczek AMG zobaczymy i na E-Kombi, i na GLS-ie. Mercedes chce jednak dać jeszcze więcej wrażeń. Mowa o modelu Mercedes AMG GT Concept, który do napędu wykorzystuje układ hybrydowy oparty na znanym już silniku V8 o pojemności 4 litrów, jednak za sprawą właśnie silnika elektrycznego łączna moc całego układu to kosmiczne 800 koni mechanicznych. Taka moc w sedanie? Zobaczymy, ile z tego zostanie w wersji produkcyjnej, o ile taka powstanie. Tylko 99 sztuk. Tyle egzemplarzy modelu Mercedes Maybach G650 Landaulet trafi do odbiorców. Dlaczego tylko 99? Być może tylko tyle osób jest w stanie zapamiętać tak długą nazwę. No nieważne. W każdym razie tych 99 klientów zapewne nie trzeba będzie zbyt długo szukać.
Ta specjalna wersja klasy G postawiona na 22-calowych kołach ma się sprawdzać zarówno w terenie, jak i pod kasynem w Monako. Pod maską skrywa silnik V12 o pojemności 6 litrów i mocy 630 koni. Moment obrotowy to imponujące 1000 Nm. Jednak nie o osiągi tu chodzi, tylko o posiadanie. Posiadanie V12, posiadanie jednej z 99 sztuk, posiadanie auta o wojskowych korzeniach, ale sygnowanego logiem Maybacha, a może też posiadanie 45 cm prześwitu. To wszystko za 500 000 euro. Moim skromnym zdaniem nikt tym autem nie będzie jeździł. Będzie sobie stało w wielkich, klimatyzowanych garażach i tęskniło za dniem, w którym ktoś go wreszcie zabierze gdziekolwiek. Może w błoto, jak tu G-klasę? No nie, raczej nie. Nie wypada. No to może do kasyna? Ale jak z tego kolosa z gracją wysiąść? To jeszcze z dziewczyną? Też nie. No to może na zakupy? A też nie, nie zmieści się w podziemnym parkingu. To może na safari? Tak właśnie sugeruje Mercedes. Na safari! Oglądać z góry żyrafy i słonie. Takie rzeczy tylko w Mercedesie. Produkują samochody kompletnie bez sensu, służące tylko wzmocnieniu luksusowego wizerunku samego producenta, a klienci i tak to kupują. Bo dobrze im z gwiazdą. Wiem, co mówię.